Szukasz czegoś konkretnego?
Jakiegoś ładnego drobiazgu.
Chcesz sprawić komuś prezent?
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Prowadź.
Zaczniemy od okrawków.
Do kogo idziemy?
Zobaczysz. Jesteśmy już prawie na miejscu.
Dokąd właściwie idziemy?
Spotkać się ze Skurwielem Juniorem.
To nie w tę stronę. Jego siedziba jest na Wyspie Świątynnej.
Też tak myślałam, ale wolałam się upewnić. Według Zoltana po mieście chodzi plotka, że Skurwiela łatwiej teraz spotkać tutaj.
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nich zobaczę.
Wieczny ogień nas chroni, ale taki wiedźmin też się czasem natuzga.
Zmiatajcie stąd.
Nie do końca tego się spodziewałam.
Skurwiel Junior nie był pobożnym człowiekiem, ale przyszedł taki moment, gdy modlił się o swoje życie do wszystkich bogów naraz. Bogowie nie lubili Juniora, dlatego wysłuchali jego modlitw. Po latach Skurwiel Junior żałował tylko jednego. Żałował, że w tamtej chwili nie dał się po prostu zabić. W tamtym momencie miał jeszcze dosyć odwagi. Potem już nie. Ja też nie. Ciekawe, co się stało.
Zaraz się dowiemy.
Kto, kto idzie?
Poznajesz mnie?
Ty, ty suko! Ty mała pierdolona dziwko! Nie, nie daruję ci, co żeś mi zrobiła?
Na twoim miejscu ważyłbym słowa.
Wiedźmin! To wszystko przez ciebie! Zadowolony jesteś? Chuju? Nic mi nie zostało, żadnego kurwa ludzkiego szacunku. Au! Ty mała gnido!
Kiedy tu szliśmy, nie wiedziałam, co zrobię. Ale nie wykluczałam, że go zabiję.
Dalej chcesz to zrobić?
Nie, to jest gorsze.
Chodźmy stąd.
To była najtrudniejsza część. Teraz będzie przyjemniej.
Dokąd idziemy?
Do Złotego Jesiotra. Pracuje tam pewna dziewczyna, która mi pomogła.
A to pech. O, Wiedźmin, a ty ciągle żyjesz?
Ta dziewczyna, do której idziemy, kto to właściwie jest?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
Mam to po tobie.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
Sąsiad, powinni nam wypłacać dodatek za służbę.
O nie!
Daliśmy ci szansę, trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Teraz już moja.
Ty też jesteś cholernym odmieńcem.
Jest, do tego bardzo groźnym. To rzeźnik z Białego Sadu.
I co tam zrobił? Drzewa powycinał?
Jugen? On zarąbał pół wsi, a trupy wójta i jego żony ciągnął za koniem aż do Novigradu. Zabierajmy się stąd.
Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
E, to my przepraszamy.
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani.
Mówiłam, żebyś z nimi nie zadzierała.
Mam nie wpuszczać nieludzi tylko dlatego, że jakiś drab mi grozi? Niedoczekanie.
Dobrze cię widzieć, Bea.
I ciebie, Ciri. Kim jest twój szarmancki towarzysz?
Nikim ważnym.
Chętnie bym cię przyjęła pod swój dach. Przydałby mi się taki nikt.
Bea!
<laughs> Ladacznico, opanuj się. Geralt.
A, <laughs> no to czemu od razu nie mówiłaś? Bardzo mi miło. Wiele o tobie słyszałam.
Ciri, zdaje się, że miałeś sprawę do załatwienia.
Racja.
No, to co was sprowadza?
Chciałam ci podziękować. Za wszystko.
Och, daj spokój, każdy na moim miejscu zrobiłby to samo.
Nie każdy miałby tyle odwagi. Dziękuję. To dla ciebie. Taki drobiazg, żebyś o mnie pamiętała.
Och, jest piękna, dziękuję. To co, zostaniecie na zupę i pieczeń? Karczmarz ubił rano świniaka.
Dzięki, ale musimy jeszcze odwiedzić Zamurze.
A, idziecie do Waldo. No to nie zatrzymuję. Tam też na pewno dobrze was nakarmią. Bywajcie oboje. Opiekuj się nią, Wiedźminie.
Będę. Bywaj.
Brawo, Wiedźminie! Mam temat na kolejną balladę. Wow! W sumie to...
Ta twoja koleżanka, Bea.
Co z nią?
Nic. Wydawała się miła.
Geralt, jesteś okropny.
No co? Co takiego interesującego jest na Zamurzu?
Obóz wędrownych cyrkowców, nie ludzi. Kiedy tu przyjechałam, chciałam się skontaktować z Triss. Nie było łatwo. Wydałam prawie wszystko, co dał mi baron. Do spotkania nie doszło, bo na miejscu zjawiła się straż świątynna. Od tej pory byłam poszukiwana.
Triss nie próbowała się potem z tobą skontaktować?
Ona o niczym nie wiedziała. Myślała, że spotka się z kolejną alchemiczką, która chce uciec z Novigradu. Nie chciałam jej narażać. Byłam ścigana i bez grosza. Wtedy spotkałam Waldo. On i jego ludzie mi pomogli. Potem poznali mnie z Beą, a dzięki niej trafiłam do Jaskra. Resztę historii znasz.
No proszę, kolejny dziwot. Bydlak!
Moja krowa daje kwaśne mleko, a kocur śpi ze szczurami. Wiesz, co to znaczy?
Hmm. Gdzie jest ten twój znajomy?
Ciri, ty diable wcielony! Gdzieś ty się podziewała?
Witaj, maleńka, co to, przyprowadziłaś dziadka?
Egar, jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Geralt z Rivii.
A, witamy. Wiele o tobie słyszeliśmy.
Wzajemnie. Dzięki, że pomogliście Ciri.
O, nie mieliśmy wyboru. Takiej dziewczynie nie sposób odmówić. No, dobrze, że jesteście. Trafiliście w ostatniej chwili. Jutro byście już nas tu nie zastali.
Wyjeżdżacie?
O ile będziemy mieć na czym. Po drodze padły nam dwa konie, kolejne dwa są za słabe, żeby jechać.
Jakoś sobie poradzimy. Zresztą wyjeżdżamy dopiero jutro. Dziś nie ma co się martwić.
Ta, wybaczcie, idę porozmawiać z kupcem, który może zgodzi się wymienić nasze dwie szkapy na zdrowego konia. Żeby Waldo jutro też nie musiał się o nic martwić.
Co go ugryzło?
A, nie przejmuj się. Egar już taki jest. Do wieczora mu przejdzie. Mówcie lepiej, co was sprowadza.
Chciałam przeprosić. Zniknęłam wtedy tak nagle.
Daj spokój. Ważne, że wróciłaś i jesteś cała.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka.
Ciri, wiesz, że tego nie wezmę.
A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy.
Hmm. Wiem, zagrajmy o to. Dalej się ścigasz?
Jasne.
No to proponuję wyścig. Geralt, idziesz z nami?
Nie, dzięki. Nie jestem dziś w formie.
Na wszelkie bóle ciała i duszy nie ma nic lepszego niż złote kaedweńskie. Prawda, Ciri?
Najprawdziwsza.
Zostańcie z nami. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Wiesz, <laughs> może to nie moja sprawa, ale cieszę się, że w końcu zeszliście się z Yennefer.
Ja też.
Chwilę wam to zajęło.
Mm, chyba oboje musieliśmy do tego dojrzeć.
No więc, no jak to było? No wiesz, kiedy życzenie przestało działać. Jak się czułaś?
Hmm. Staliśmy tam oboje, na szczycie góry. Patrzyłem na nią i... i czułem, że jestem na właściwym miejscu. Wreszcie.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też. Lubię cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
A czym się przejmujesz?
Tym, co nas czeka.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i avalla'cha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Nie myśl o tym teraz, nie ma co się martwić na zapas. Wiesz, że cokolwiek się stanie, zawsze możesz na mnie liczyć.
Wiem. Dzięki, Geralt.
Obiecałaś!
Żartowałam! Hmm, czasem chciałabym być taka jak oni.
Czyli?
Zwyczajna.
Problem w tym, że nie jesteś zwyczajna. Narodziłaś się do wielkich rzeczy.
Mm, słyszę to od urodzenia. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Daru zawsze można się wyrzec.
To wcale nie jest takie proste. Już raz próbowałam, pamiętasz? Zresztą nawet gdyby uwolniło mnie to Ederedina, zawsze znajdzie się ktoś, kto ma wobec mnie jakieś plany. Kiedyś czarodziejki z loży, teraz mój ojciec, nawet yennefer.
Nie wymieniłaś avalla'cha.
Z avalla'chem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Im szybciej pozbędziesz się złudzeń, tym lepiej.
O czym ty mówisz?
Nadejdzie dzień, w którym i avalla'ch poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli, to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Lepiej powiedz, jak ci poszło z kupcem. Udało ci się załatwić konie?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze trzydzieści sztuk, kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
Nie możecie kupić tych koni?
Niby za co?
Ciri oddała wam cały mieszek.
To starczy najwyżej na jednego, a nam trzeba co najmniej czterech.
Geralt, nie wymyślaj. Kupiec od tego nie zbiednieje, a my możemy wreszcie zająć się czymś innym niż uciekanie przed dzikim gonem. Nie daj się prosić.
Może da się to załatwić w inny sposób. Tak się składa, że mam trochę gotówki i mogę wam pożyczyć.
Nie będziemy mieli jak oddać.
Nie musicie oddawać.
Szkoda, że cesarz nie ma drugiej córki. Moglibyśmy kupić wszystkie konie w Novigradzie.
Szczodra propozycja, ale na niewiele się zda. Kupcowi chodziło o nas, a nie o nasze pieniądze. Powiedział, że z takimi łachudrami handlować nie będzie. A skoro nie możemy handlować, pozostaje je ukraść.
No nie wiem, to chyba nie najlepszy pomysł.
Geralt, nie wymyślaj. Kupiec od tego nie zbiednieje, a my możemy wreszcie zająć się czymś innym niż uciekanie przed dzikim gonem. Nie daj się prosić.
To nie jest nasza sprawa.
To jest moja sprawa. To są moi przyjaciele.
Poradzą sobie sami.
Jak Ciri chce jechać z nami, to niech jedzie. Nie jest twoją własnością.
Nie pozwolę, żeby narażała się dla złodziei.
Morantaing Vadgern.
Błąd.
Co tu się dzieje? Czy wyście poszaleli? Mieliśmy się bawić, a nie okładać pięściami!
Poróżniliśmy się z kompanem Ciri.
Ciri, przykro mi to mówić, ale chyba pora, żebyście sobie poszli.
Wiem, czar prysł. Wybaczcie. Idę się przejść nad rzekę. Chcę chwilę pobyć sama.
Przepraszam za tę scenę.
Nie masz za co przepraszać. Postąpiłeś zgodnie ze swoją naturą. Do zobaczenia u Jaskra.
Wracaj, skąd przyszedł.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą. Dyfetyzm i dyzercję.
Pięknie. Może tak, może nie, może i się jebać. Bogowie, kostucha po mnie przyszła. Dubel szajs.
Ach, powoli. Ach!
A, tak cały dzień zmarnowałem. Set. Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
Tak, Geralt?
Spój... Zajmie...
Geralt?
Co się stało?
Jeszcze nic, ale coś się kroi. Filipa i Margarita chcą ze mną rozmawiać.
Powiedziały o czym?
Nie, ale się domyślam. Założę się, że mają wobec mnie jakieś plany i właśnie chcą mi je łaskawie wyłożyć.
Nie ma się czego bać. Po prostu idź tam i wysłuchaj, co mają do powiedzenia.
A jeśli będą mnie chciały do czegoś zmusić?
Nie wierzę, żebyś im na to pozwoliła. Margaricie zawsze zależało tylko na rozwoju nauki, więc nie bój się, że zechce cię wciągnąć w politykę. Z Filipą będzie trudniej. Jest ostrym graczem, ale szanuje ludzi o własnych poglądach. Jeśli coś ci zaproponuje i stanowczo jej odmówisz, na pewno to uszanuje.
Dzięki, Geralt.
No idź już i nie daj im za dużo czasu na ustalenie strategii.
Nie poszedłeś z nią?
Jeśli mają ją traktować poważnie, nie mogę jej trzymać za rękę.
Słusznie, dobrze zrobiłeś.
Spokojnie, da sobie radę.
Rita nie zrobi jej krzywdy, ale Filipa potrafi być bezwzględna.
Ciri radziła sobie w trudniejszych sytuacjach.
Fakt, udało nam się wpoić jej kilka zasad i umiejętności.
Zgadza się, więc nie ma czego się bać.
Racja. Tylko zerknę.
Wiedziałem, że nie wytrzymasz.
Przyganiał kocioł garnkowi. Dobrze widziałam, że też cię korci.
Ale to ty dopadłaś do drzwi.
Mhm. I przynajmniej widzę, co się dzieje.
Co widzisz?
Filipa peroruje. Ciri chodzi od ściany do ściany. Zatrzymała się. Coś mówi. Filipa blednie.
Co teraz?
Cicho, wychodzi. I co?
Podsłuchiwaliście?
Tak.
Nie.
Widzę, że nic się nie zmieniło.
Opowiesz nam, o czym rozmawiałyście?
Wolałabym nie. Przynajmniej na razie.
Oczywiście, nie naciskamy.
Muszę trochę ochłonąć. Przejdę się.
Jak zwykle coś palniesz.
O co ci chodzi?
O nic.
Ja tylko...
Lepiej idź do Avalla'cha, podobno chciał się z tobą widzieć.